Cześć i witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest kolejny vlogmas. No i tutaj e, przeważnie mam też parę rzeczy wam do powiedzenia. No i jest też paczuszka z figurką. E, no muszę przyznać, że dawno sobie nic nie zamawiałam, jeśli chodzi o figurki. No ale to przeważnie u mnie zależy, jak to tam z pieniędzmi. No ale udało się zamówić. E, jest to figurka z mojej listy. E, chciałabym w tym roku właśnie te konie z mojej listy jakoś zdobyć. E, no i tak, e, na społeczności zgadywaliście, no widziałam tam, że dwie osoby próbowały zgadnąć, ale niestety nikomu się nie udało, więc powiem wam, jaki jest to model. Jest to ogier lub wałach, już nie pamiętam, rasy holsztyńskiej z firmy Schleich. On był na mojej liście, ale nigdy nie udawało mi się go kupić. No jest to generalnie paczka z Monocerusa, także przejdźmy już do odpakowania jej. Muszę poszukać nożyczek, tylko nie wiem, gdzie są. To możemy w sumie wspólnie poszukać. Generalnie tutaj mam plecak, ale nie zdążyłam się rozpakować ze szkoły. Gdzie są nożyczki? Poczekajcie chwilę. E, Okej, wróciłam. E, udało się rozpakować. Tutaj mamy model i podejrzę paragon. Także lecimy odpakować. E, dostaliśmy bardzo ładne naklejki, z tego co widzę. Takie gwiazdki. Taki jednorożec. I taki. To jest chyba nowa naklejka, bo gdzieś tam mam schowane jeszcze inną. A tutaj jest nasza figurka. I już widzę, że jest śliczny. Chwila, muszę go stąd wyciągnąć. O. Udało się. No powiem wam, że jest bardzo ładny, śliczny jest, podoba mi się. Bardzo ładny ogólnie. Jeszcze nie wiem, jakie imię mu dam, będę musiała pomyśleć. No to zerwijmy go z tej nitki. O, udało się. Dobra. No i od razu go damy do półki, z czego tam jest pustka. A już wam powiem dlaczego. Ponieważ nie mam już za bardzo miejsca na figurki, więc zaczęłam dawać figurki do tych szafek. I tak, tutaj jest pełno figurek.
I tutaj też są figurki. Została jeszcze ta, ale to będzie taka już półka awaryjna. A na razie jest tutaj miejsce. No i jeszcze tam jest moja gablota, ale tam nie ma już miejsca. Także dajemy sobie tutaj tego pana i będziesz sobie tutaj stał. No i dobra. No i to tyle, jeśli chodzi o unboxing. Tak ogólnie to e, e, chcę wam powiedzieć, że za niedługo pojawi się pierwszy odcinek sezonu drugiego z Mario Adventures. E, będzie to data piątego kwietnia, z tego co pamiętam. To jest chyba sobota. Także już niedługo. Także wyczekujcie jak najbardziej. Eee, co jeszcze? Na pewno pojawi się recenzja tego pana. Eee, I to chyba tyle z takich nowych informacji. Eee, jeszcze planuję kupić e, nowe modele, ale dopiero na święta, jeśli się uda. A, no i jeszcze e, zmazałam wszystkie moje nieudane customy i generalnie są tutaj, po prostu sobie stoją. E, z czego tego pana pomalowałam jeszcze raz. No bo nie chciałam go kupować e, jeszcze raz, w sensie w tej oryginalnej maści. Może kiedyś kupię. Natomiast teraz jest taki kary. O, taki karusek po prostu. Też ładny w sumie. Nie przeszkadza mi to. E, no i tak. A w ogóle jeszcze tutaj jedna sprawa. Tutaj jest klacz holsztyńska do tego ogiera, no ale ona jest w takim stanie beznadziejnym, e, więc trzeba będzie ją kupić, ale to kiedyś, na pewno nie teraz. E, no i to chyba było tyle, jeśli chodzi o ten vlogmas. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w odcinku. Cześć!